Tym razem w projekcie Widzę, Zmieniam odpowiadamy na wyzwanie, które się nazywa ogrody społeczne. Ogrody społeczne to wspaniała idea, aby w miastach uprawiać nieużytki na potrzeby mieszkańców. Nasze pytanie brzmi, czy na terenie wrocławskich osiedli, na terenie osiedla Huby w szczególności, taki ogród społeczny można zrealizować? Chcemy też zastanowić się, czy być może taka formuła już istnieje, a jeżeli istnieje, to czy można ją w jakikolwiek sposób zmienić.
Znajdujemy się w ogródku przydomowym, przyblokowym można tak powiedzieć. Jest to po prostu ogródek, który stworzyłam ja i właściwie przy braku protestu sąsiadów i przy akceptacji spółdzielni, bo to był warunek, że będę mogła korzystać z wody w razie W. Jest to ogródek, który jest po prostu na naszym terenie, na wysokości całej klatki schodowej. To jest około 110 metrów kwadratowych. On jest od chyba 6 lat. Jest duże zainteresowanie społeczne, to prawda, bo ludzie się zatrzymują, często robią zdjęcia, pytają, proszą o rośliny, no więc się dzielę. Zdarzało mi się, że panowie młodzi, właściwie mogę powiedzieć chłopcy w wieku 20 paru, 30 lat, którzy mieszkają na Kamiennej gdzieś tam dalej, czy na naszym osiedlu, pytali, co mogą zrobić, jak to mogą zrobić. Korzystali z moich porad, jeśli mogłam im takich udzielić. I po prostu widzę, że też będą próbowali założyć, albo już założyli ogródki właśnie takie przydomowe, przyblokowe.
Ja po prostu lubię kwiatki i no tak zapoczątkowałem, nie? I później jak to zapoczątkowałem, no to zapytałem się sąsiadki właśnie i sąsiadów, czy chcą dalej pociągnąć te, żeby to cały był, nie? No na przykład tak się zastanawiali i tego, no bo to trochę kosztuje, no bo jak się tak popatrzy na te kwiatki, to te kolory, to naprawdę się chce patrzeć, nie? I oddychać, nie? No lepiej chyba, jak się przez okno nawet spojrzy, to lepiej chyba widzieć kwiatki, które i kolor, jak śmieci.
Do Rady Osiedla właśnie przychodzą ludzie, którzy chcą, skarżą się, że mają teren pod domem. Ale tak było na przykład tu w przypadku końcówki budynku tam, że im nie koszą, że to, że tamto, że zadeptywane, że samochody podjeżdżają. No więc wszystkim wtedy mówię, że po prostu można od miasta wydzierżawić. Jeżeli to jest teren gminy, a na przykład no bardzo często jest to, prawda, teren gminy, w przypadku starych bloków szczególnie, To można to wydzierżawić i te opłaty są w sumie śmieszne, bo w zeszłym roku to było, bo to do 300 metrów kwadratowych chyba 32 czy 42 zł rocznej opłaty. Więc naprawdę można powiedzieć, że to jest po prostu śmiesznie mała kwota i wtedy można sobie ogród zorganizować.
Powinno się wszystkie nieużytkowe nawet tereny powinno się zagospodarowywać i jeżeli można jako działki, to po prostu też wykorzystywać to, bo to daje dużo dla człowieka, szczególnie nawet młodych, nawet młodzi powinni to tam uprawiać na przykład działki, no i zagospodarowywać w jakiś sposób, jaki chcą.
W ramach projektu Widzę, Zmieniam staramy się zajmować problemami wrocławskich osiedli. Staramy się odpowiadać i wychodzić naprzeciwko pomysłom, które są przedstawiane radnym osiedlowym przez mieszkańców osiedli. To także okazja do tego, żeby podzielić się z następcami radnych osiedlowych, przyszłymi aktywistami miejskimi pomysłami, dobrymi i złymi, porażkami i sukcesami. Projekt Widzę, Zmieniam jest realizowany przez Ośrodek Postaw Twórczych we Wrocławiu ze środków gminy Wrocław.